Mieszkańcy ulicy Krosińskiej w Mosinie są zaniepokojeni sporym ruchem samochodowym.
Odkąd przejazd na Śremskiej jest zamknięty, tą ulicą praktycznie jeżdżą wszystkie samochody w kierunku na Śrem i, i okoliczne miejscowości. Natomiast tiry, tiry, no jest niby zakaz, są ograniczenia prędkości, ale tiry tak czy tak się tędy pojawiają. Ja już nie mówię o tych, które dojeżdżają do, do zakładów pracy, które tutaj są, czy jakichś przedsiębiorstw. Natomiast te, które no, jeżdżą tranzytem. Zdarza się, że jest przejazd na Leszczyńskiej zamknięty, na, y, przy targowisku zamknięty, na Sowinieckiej zamknięty.
Mhm.
Tutaj w ten czas nie idzie przejść na drugą stronę ulicy.
Mhm.
Ruch jest ciągły, tak jak przy właściwie dużej arterii w mieście.
Mhm. Ale to jest uciążliwe dla was jako mieszkańców?
No wie pan co, no, no jest na pewno, na pewno jest, jest bardziej uciążliwe, no ale jeżeli ktoś znak postawił, że trzy i pół tony, właśnie, więc to jest takie, takie polskie bardzo, nie, że robimy przepis, robimy prawo, które potem nikt nie przestrzega.
Mhm. Mhm. To po co się tutaj ustawił, nie? Mhm.
To lepiej zdejmmy to i
Mimo że oznakowanie jest jednoznaczne i wyraźne, to kierowcy ciężarówek nic sobie z tego nie robią.
Mhm.
Panowie policjanci, zdarza się, że, że nas tutaj kontrolują, ale ustawiają się zazwyczaj tam, pod y, Krosnem, y, w pobliżu tego lasku, na zakrętach, na których praktycznie zwalnia się nawet jadąc rowerem.
Mhm. Mhm.
nie wiem, czy ta droga wytrzyma takie obciążenie takich tirów, bo z tego widziałem, jak to robili, to to jest mała warstwa asfaltu położona na, na piasek, bo tu praktycznie nic nie, nie, żadnej podsypki nie robiono, więc tak, także tak,
No jest. Piasek. Podbudowy nie było. Nie, no najpierw smołą polali trochę.
no trochę, no ale wiadomo, jak pod tiry to powinna być droga przygotowana z odpowiednią podsypką, chudym betonem.
No, no.
Prowizoryczny asfalt długo nie wytrzyma takiego obciążenia.
I tam zwalniają.
A proszę, a proszę powiedzieć, czego by pani oczekiwała tutaj od, nie wiem, ze strony władz gminy, może od policji, czy Straży Miejskiej może?
Na pewno zwiększenia nadzoru nad tą drogą policji. Tu nie chodzi o to, żeby komuś robić na złość, broń Boże. Chodzi o to, żeby ta droga była bezpieczna. Skoro jest objazdem, a wygląda tak, jak wygląda, ona musi być bezpieczna, bo chodnik jest tylko z jednej strony i jest no, tylko na pewnej części ulicy Krosińskiej. Dalej ludzie praktycznie nie mają się jak przemieszczać. W tej chwili nawet jazda do miasta dla osób, które nie mają samochodów, muszą się przedostać najczęściej rowerem.
Mieszkańcy czekają na odpowiednią reakcję władz gminy i poprawę bezpieczeństwa oraz zadbanie o żywotność nawierzchni ulicy Krosińskiej.